Siemanko widzowie, dzisiaj nagrywamy sobie odcinek, więc zaczynajmy. Dobra, zaczynamy sobie już nagrywać Brawl Stars odcinek, ja kocham Brawl Stars w ogóle. Lubię tą gierkę. Jest bardzo fajna właśnie do grania i ją polecam. Niektórzy w nią nie grają, ale na pewno mogę wam polecić ją, bo jest bardzo fajna. Dobra. Atakujemy tamtych. Żeby mi doleciało. O, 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 o. Mam cię. Bysku. <laughs> Jednym hitem wszyscy się pokonali prawie. Proszę pana. Za jednym hitem ja prawie wszystkich pokonałam. <laughs> Mówiąc. O, mamy stan dropa. Dobra. Oj, nowe. My, a my musimy wejść do tego, widzowie. Żeby odblokować postać całą, to właśnie chyba odtąd dotąd. Mm. Nie wiem, jak tam jest, ale, ale więc to jest bardzo fajny game, wam polecam ją. Dobra. Więc teraz yy, wchodzimy, ale sobie przemienimy, nie no, na Edgara wolicie? No dobra, będzie na Edgara, oczywiście piszcie w komentarzu. By co mam grać, bo aktualnie teraz mogę grać z Minecrafta, z Brawl Stars, Robloxa, z Toca Boca. Aktualnie teraz, tylko teraz mogę tak grać. A potem może będą jakieś, nie wiem, Fortnite, większe rzeczy. Mm. A aktualnie teraz tylko mogę te rzeczy grać. A ja słabą postać ktoś sobie wybrał. Dobra. Nie no, co za baba. Nie no, nie pójdę tam, bo on mnie zabije. Nie. To jest El Primo. Proszę was. Dobra, Ed do Edgara nie wiem, co mam iść. Mnie on też nie może zabić. Dobra, Ale... Dobra, mają bardzo mało H P, H P, H P, H P. Mają bardzo mało, więc ich mogę w sumie zabić. Dobra. Atakujemy tego gościa, bo on myśli, że nie zabije się go. Nie no, co za typ macie. Zostaw mnie. O kurde, nie sądziłam. Boże, prawie mnie pokonał. Dobra, i tego atakujemy. Dobra, nie chcę mi się wiedzieć, ale może lepiej nie. Ja cię mogłam go nie atakować. No bo właśnie o tym mówiłam, że mnie zabił. Zabił mnie potwór. Dobra, nie wchodź, nie, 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 nie. No i przegraliśmy. Przegraliśmy. No jak to zero pucharków? No, bez sensu. Bez sensu. Ja kogoś muszę wziąć. Dobra, bez sensu jest trochę to. No bo wiecie co, ja jestem przyzwyczajona trochę do duo, trochę sam, ale jakbym sama grała, to bym od razu zginęła. <clears throat> Ale tak niestety, ale nie jest. Więc sobie możemy trochę pograć. Dobra, mam trochę lepszą postać. Bo mam bardzo dużo H P i mogę zaatakować Edgara. Bo mam naprawdę dużo. Ja lubię Edgary. Dwa te pucharki mamy. Jak go może to ataku, bo nie wiem, gdzie właśnie on poszedł. O tu. Widziałam, cwaniak! Jest. No widzicie, o matko, ale nie widziałam, że on teraz mnie zaatakuje. Jest! Dobrze, że umiem jednak grać w tego brawla. Może go też zaatakuję sobie. <laughs> Nawet nie zdążył, nie wiem co on zrobić. A, no i wygraliśmy, widzowie, trochę mam tu różnicę, bo trochę wygraliśmy. O, co tu się powaliło nam coś. Wywaliło nas.
Dobra. Po krótkiej przerwie wracam. Bo coś mi, bo mnie wywaliło. O, mamy kolejnego. No bo staram wam się nagrywać cały ekran, ale chyba to nie działa. O, teraz jest cały. Tak, to idziemy, tylko sobie coś odbierać i możemy iść po kolejny level. Dobra. Więc idziemy po kolejny level. Ogólnie ja lubię Brawl Starsa i bardzo lubię. To jest, to jest pierwszy mój odcinek, ale już od mm, tak pięciu lat grałam w niego. Ogólnie <clears throat> nie, bo najpierw nie umiałam, a potem, a potem już wszystko umiałam i było mi trochę łatwiej, ej, mówiąc. Dobra, mamy jednego, atakujemy ją. Co ty robisz? We mnie psika. Nie mądre. No wracaj tu, bałwanką. Nie, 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 nie pójdziemy tam, nie pójdziemy, nie pójdziemy. Nie pójdziemy jednak tam. Bo tam... Dobra, muszę kogoś tutaj zabić. O, widzę, że mało H P. Zamiast bić, to co oni robią? Ludzie sobie umiecie bić? O kurde, zaraz mnie zabije. Nie, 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 nie. Dobra, to jest moja. Ej, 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 nie, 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 nie. Proszę, proszę, nie zabij się teraz. Nie zabij, masz mało H P. Nie. Ja cię, no i znowu zero pucharków. Matko święta. Bo nie umiem grać. Ja dużo osób zabiłam. Dobra. Musimy być ostrożni. Więcej zabijać. Ogólnie. Dobra, ja idę po kolejne. Oho, finito, co robisz? Finito, finito jest. Ogólnie.
Ja... No i znowu zginiem. Zginiemy? Dobra, uciekaj. Radzę ci uciekać. Radzę ci uciekać. Dobra. Okej. No bo ktoś nas ogląda, ale nawet nie wiem kto. Hehe. Co to jest? Aki, zginiemy, zginiemy. Nawet mnie nie załapał. Hehe. Nie, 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 nie. Ja pierdzielę. Nie. Dobra, siedem pucharków chociaż mamy. Ale mogło być więcej. Mogło zawsze być więcej pucharków, Ela. Nie wiem, kto mnie oglądał, ale naprawdę tak jestem zła, że ja muszę... Ja chyba tego teraz wezmę. To jest legendarna postać za flaką z Martina, nie wiem, ile już trwa. Ponad! Mm, więc y, ostatnią kończymy. Może następny odcinek będzie, wiecie, są długi. <clears throat> Tam się nam zajmować. Ogólnie. O no. Aha, a. Może wejść to jest moje. No, bo nie wiem, co robić ogólnie. Bo, bo zaraz możemy teraz wygrać. A ten Max, bo ja wiem, jak się ta postać nazywa. A ta druga to nie wiem, bo ja nigdy nie miałam. Dobra, na dziś już skończymy, więc pa pa.